Krótkie przypomnienie tych czterech zagadnień, które mamy na dzień dzisiejszy. Twierdzenie Pitagorasa. Trójkąt prostokątny. Te boki tutaj przy kącie prostym to przyprostokątne, a ten naprzeciw kąta prostego to przeciwprostokątna. Twierdzenie Pitagorasa mówi, że suma kwadratów przyprostokątnych jest równa kwadratowi przeciwprostokątnej. Twierdzenie można zastosować też do takich zadań pod tytułem Sprawdź, czy trójkąt o bokach jeden, trzy, siedem jest prostokątny. Zaraz, zaraz, chwileczkę, czy to w ogóle z takich boków da się zbudować trójkąt? trzy plus jeden to cztery. Suma dwóch krótszych odcinków musi być zawsze większa od trzeciego odcinka, czyli z takich mm, odcinków trójkąta nie zbudujemy. No to może z takich. trzy plus sześć to dziewięć, czyli suma dwóch krótszych jest większa od trzeciego odcinka. Czy ten trójkąt jest prostokątny? Jeśli jest, to spełnimy twierdzenie Pitagorasa dla niego. Jeżeli byłby to trójkąt prostokątny, to krótsze boki byłyby przyprostokątnymi. Więc twierdzenie Pitagorasa układamy tak. Czy to się równa siedem kwadrat? No i sprawdzamy. dziewięć plus trzydzieści sześć. Czy to się równa czterdzieści dziewięć? No widzimy, że nie. Nie równa się. Trójkąt nie będzie prostokątny. Warto pamiętać tutaj o tak zwanych trójkątach egipskich. To jest trójkąt o bokach trzy, cztery, pięć. Taki trójkąt zawsze będzie trójkątem prostokątnym. Ale również może być to trójkąt, którego boki są wielokrotnościami tych właśnie boków. Czyli jeżeli na przykład przeciwprostokątna byłaby równa piętnaście, a przyprostokątna byłaby równa dwanaście, to widzimy, że przeciwprostokątna jest trzykrotnością piątki, a tu mamy trzykrotność czwórki, więc tu na pewno będzie trzykrotność trójki. trzy, do, trzy razy trzy, czyli to będzie dziewięć. Tą zależność można wykorzystać w dowodach. Czasami można się powołać na przykład na to, że trójkąt jest prostokątny, ponieważ trójkąt o bokach trzy, cztery, pięć jest trójkątem egipskim. Warto tu też pamiętać o trójkątach z kątami sześćdziesiąt i trzydzieści stopni. Oczywiście mówimy o, o trójkątach prostokątnych. Pamiętamy o jednej zależności. O niej musicie zawsze pamiętać. Jeden z boków jest dwa razy krótszy od drugiego. O które boki chodzi? Jeżeli sobie zapomnimy, można sobie przypomnieć, jak wygląda taka ekierka, która jest trójkątem różnobocznym. No i teraz widzimy, że To jest trój-, ekierka o kątach trzydzieści, sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt stopni. Jak sobie zapamiętacie, że ten bok jest dwa razy taki, można sobie go tutaj o, gdzieś narysować, już nie, nie będę tego robić, jest dwa razy taki jak ten. On się mieści dwa razy w przeciwprostokątnej. No na pewno ten bok dwukrotnie by nam się tu nie zmieścił. To sobie możecie wyobrazić, czyli mówimy o tym krótszym boku. A więc naprzeciw krótszego boku leży krótszy, mniejszy kąt. Czyli jeżeli ten bok oznaczymy przez A, to przeciwprostokątna będzie dwa a. Wystarczy sobie zapamiętać tą jedną zależność, drugą sobie zawsze wyznaczycie z twierdzenia Pitagorasa. No jakby ktoś chciał zapamiętać, to oczywiście pamiętamy, że to jest A pierwiastków z trzech. Kolejny trójkąt to trójkąt y, równoramienny o kątach czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, dziewięćdziesiąt. Pamiętamy, że jeżeli ten bok oznaczymy literką A, A, to to będzie A pierwiastków z dwóch. Można sobie tutaj też przypomnieć, że była to przekątna kwadratu. Jeżeli kwadrat ma bok x, x, to to jest x pierwiastków z dwóch. No i przy okazji przypomnijmy sobie w trójkątach równobocznych, jeżeli to jest trójkąt równoboczny, to wysokość w tym trójkącie h będzie równa a pierwiastków z trzech przez dwa, a pole tego trójkąta a kwadrat pierwiastków z trzech przez cztery. To sobie warto zapamiętać, a jak ktoś zapomni, zawsze może sobie to wyznaczyć z twierdzenia Pitagorasa. No i tutaj jeszcze przypomnimy sobie cechy przystawania trójkątów. Mamy trzy trójkąty przystające, to oczywiście takie, które można na siebie nałożyć, mają jednakowe boki, jednakowe kąty. I mamy trzy cechy przystawania. Bok, bok, bok. To znaczy, że jeżeli spotkamy trójkąty o tych samych długościach boków, one na pewno będą przystające. Druga cecha to bok, kąt, bok. Czyli jeżeli spotkamy taki, takie dwa trójkąty, które będą miały dwa boki takiej samej długości i kąt między nimi też będzie tej samej miary, to na pewno będą one przystające. Trzecia cecha to kąt, bok, kąt. To znaczy, że jeżeli przy jednym boku leżą z jednej strony i z drugiej kąty takie same, to znaczy, że ten trójkąt też jest przystający. Sprawdźmy więc, czy te dwa trójkąty są przystające. Kąt piętnaście stopni, siedemdziesiąt stopni i jeden bok dziesięć centymetrów. A tu mamy kąt dziewięćdziesiąt pięć i piętnaście stopni i bok też dziesięć centymetrów. No to oczywiście zaczniemy od wyznaczenia tego trzeciego kąta. dziewięćdziesiąt plus piętnaście to mamy sto dziesięć. Do stu osiemdziesięciu brakuje nam siedemdziesiąt stopni. No to oznacza, że ten trójkąt tu, ten kąt tutaj to będzie dziewięćdziesiąt pięć stopni. No i mamy trójkąt z takimi samymi kątami. Trójkąty są przystające czy nie?
Mają takie same kąty, mają jeden bok takiej samej długości. No otóż te dwa trójkąty nie są przystające, ponieważ, ponieważ yy, naprzeciw kąta dziewięćdziesiąt pięć stopni leży bok dziesięć centymetrów, a ten yy, bok dziesięć centymetrów leży naprzeciw kąta siedemdziesiąt stopni. Więc nie możemy tutaj stwierdzić yy, nic na temat przystawania tych trójkątów. Znaczy możemy stwierdzić, że one nie są przystające. Kolejną rzeczą, którą mamy dzisiaj tutaj sobie przypomnieć, to jest skala. Co należy pamiętać? Skala to jest liczba, która powstaje przez podzielenie wymiaru na planie przez wymiar w rzeczywistości. To jest skala. Skala jeden do pięćdziesięciu, inaczej jeden podzielić na pięćdziesiąt, co robi taka skala? Ona pomniejsza. Pomniejsza pięćdziesiąt razy. A ta skala pięćdziesiąt do jeden powiększa pięćdziesiąt razy. A co robi skala dwa do trzy? No więc widzimy, że dwa podzielić na trzy to jest liczba mniejsza od jeden. Tak samo jak tu. dwie trzecie to mniej niż jeden. Więc to będzie też skala, która pomniejsza. Pomniejsza. Dobrze, no i teraz y, właśnie pomniejsza ile razy? No to trzeba by sobie to przeliczyć y, dwa do trzy, to jest inaczej jeden do półtora. Ona pomniejsza półtora raza. Tutaj skrócony jest ułamek przez dwa, jak widzimy. Są trzy typy zadań. W każdym z nich coś jest niewiadome. W pierwszym zadaniu załóżmy, że mamy na mapie odcinek dwóch centymetrów długości i skalę jeden do sześćdziesięciu tysięcy. I pytamy, jaki wymiar jest w rzeczywistości. No więc widzimy, że w tym zadaniu trzeba te dwa centymetry pomnożyć przez skalę. dwa razy sześć to dwanaście, dopisujemy cztery zera, otrzymujemy wymiar w centymetrach. No i to sobie tu musimy po, y, przeliczyć na metry, obcinamy dwa zera i potem jeszcze na kilometry obcinamy trzy miejsca, czyli mamy jeden przecinek dwa kilometra. I tak tutaj należałoby odpowiedzieć. Drugi typ zadania to mamy wymiar na planie czy na mapie i wymiar w rzeczywistości. I pytamy o skalę. No i w tym celu trzeba by najpierw ten wymiar w rzeczywistości zamienić na taką samą jednostkę. No więc tutaj mamy najpierw na metry, dopisujemy dwa zera i potem jeszcze trzy zera i teraz jeszcze na centymetry dwa.
Czyli mamy dwieście tysięcy centymetrów. No i teraz, żeby policzyć skalę, to trzeba te dwieście tysięcy centymetrów podzielić na pięć centymetrów. Bo pamiętamy, że jeżeli tutaj ta skala nam wyjdzie jako liczba, to potem podając skalę trzeba dać jeden do. Można też oczywiście wykonać dzielenie odwrotne, wtedy nam od razu skala wychodzi. Tutaj dwadzieścia podzielić na pięć to cztery i spisujemy jeszcze cztery zera, czyli skala będzie jeden do czterdziestu tysięcy. I trzeci typ zadania. Mamy podaną skalę i mamy podany wymiar w rzeczywistości. Pytanie, jaki, jaka, jaki jest wymiar na mapie. No to zamienimy sobie to na mniejszą jednostkę. Dopiszemy trzy zera. Mamy w metrach. Czy nam te trzy zera wystarczą? O tak, wystarczą nam. Mamy to w metrach. No i teraz należałoby te pięćdziesiąt tysięcy metrów podzielić przez skalę. Tu sobie przy dzieleniu możemy skrócić te trzy zera. pięćdziesiąt na dwadzieścia pięć to dwa. Oczywiście metry. No tutaj takie zadanie trochę nie, niefortunne, bo na mapie raczej dwóch metrów mieć nie będziemy. Kolejne zada-, kolejne, kolejny temat do powtórzenia dzisiaj to wartość bezwzględna. Wartość bezwzględna to odległość liczby od zera. Czyli jeżeli mamy liczbę dodatnią, to jej odległość od zera na osi liczbowej wynosi dwa. Jeśli mamy liczbę ujemną, to jej odległość od zera w tym przypadku to trzy. Więc wartość bezwzględna z liczby jakiejś dodatniej to będzie ta sama liczba, a wartość bezwzględna z liczby ujemnej to będzie liczba do niej przeciwna. I oczywiście wartość bezwzględna z zera to jest zero. I ostatnie zagadnienie to podatki. Dwa podatki, V A T i P I T. Podatek V A T to jest podatek od towarów i usług. Czyli jeżeli ktoś wyprodukuje sobie na przykład jakiś, jakiś produkt i dla niego on jest wart tysiąc złotych, załóżmy, to państwo, znaczy on sobie musi do tego jeszcze doliczyć podatek w V A T. To jest podatek, który zabierze mu państwo za to, że on może ten towar sprzedać i otrzymujemy wtedy cenę brutto, czyli cenę, którą my płacimy za dany produkt w sklepie. Załóżmy, że jest to pięć procent, tak, tutaj, tak sobie tutaj przyjęłam, czyli jeżeli ktoś na przykład wyprodukuje towar za tysiąc złotych, to dziesięć procent to by było sto złotych, czyli pięć procent to pięćdziesiąt złotych, czyli musiałby ten towar sprzedać za tysiąc złotych plus pięć złotych, czyli tysiąc pięć złotych.
Czyli podatek V A T liczymy od ceny netto. I cenę brutto to jest cena, którą my płaci, płacimy za towar w sklepie. Drugi podatek to podatek P I T, czyli od dochodów. Jeżeli ktoś ma dochód, załóżmy tysiąc złotych, to on za to, że on zarobił te tysiąc złotych, musi jeszcze odprowadzić podatek od dochodu i na przykład załóżmy, że ten podatek będzie też pięć procent, więc musi sobie od tego tysiąca złotych obliczyć te pięć procent, to już wiemy, że to jest pięćdziesiąt złotych i tak naprawdę on zarobi tysiąc pomniejszony o pięć złotych, tak? Czyli dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć złotych. Czyli podatek P I T obliczamy od ceny brutto, jeżeli to jest cena B, yy, obliczamy pięć procent od tej ceny brutto i dostajemy cenę netto. Natomiast podatek V A T mamy najpierw cenę netto, obliczamy od tej ceny pięć procent, dodajemy do tego, do tej ceny i otrzymujemy wtedy cenę brutto.